Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. W życiu mamy wiele potrzeb. Już w piramidzie Maslowa są one pogrupowane, mamy potrzeby fizjologiczne, bezpieczeństwa, przynależności, miłości i też potrzeby wyższe, jak szacunku, uznania, czy też samorealizacji. Ale nie do końca dzisiaj o tym chcę mówić, bo to pogrupowanie tych potrzeb jak najbardziej obrazuje nam to, czego potrzebujemy, do czego powinniśmy dążyć, co w pewien sposób jest dla nas automatyczne i oczywiste, a do czego musimy sami dojść tak naprawdę. No bo to, co jest związane z samorealizacją, no to musimy do tego dotrzeć, dojrzeć, wiedzieć, czego my potrzebujemy, aby ta potrzeba została spełniona. Ale właśnie, skąd wiedzieć, czego my tak naprawdę potrzebujemy i w jaki sposób to osiągnąć? Bo jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, że pewne potrzeby generuje świat, który nas otacza. Często jest tak, że idąc do sklepu nie potrzebujemy niczego zakupić, tak? Idziemy z myślą, że po prostu tam będziemy. Ale widząc wszystkie reklamy, które nas atakują, które do nas docierają, czy też reklamy, które oglądamy w gazetach, w telewizji, w mediach społecznościowych, zaczyna się coś takiego tworzyć w naszym umyśle, taki obraz nas z tą rzeczą, w tej sytuacji i zaczyna tworzyć się pewnego rodzaju potrzeba, takie nasze pragnienie, że tego chcemy, takie poczucie, że już to mamy, że to jest dla nas dobre, fajne, ciekawe, ale właśnie ta potrzeba zostaje wygenerowana z tych czynników zewnętrznych. Natomiast jeżeli ty postanawiasz sobie jakiś cel zrealizować, osiągnąć, to przede wszystkim wynika to z twoich marzeń, pragnień, które zostały w jakiś sposób przeanalizowane. Ale teraz ty, żeby chcieć to osiągnąć, chcieć zrealizować, też powinieneś tworzyć sobie taki obraz siebie w tej sytuacji, z tą rzeczą, z tym osiągnięciem, z tym zrealizowanym celem. Bo często jest tak właśnie, jeżeli widzisz jakiś produkt w reklamie, w mediach, to zaczyna się właśnie tworzyć takie pragnienie posiadania tej rzeczy. I tak długo o tym myślisz, tak długo to analizujesz, gdzieś tkwi to w tobie, że często zdarza się tak, że kupujesz tę rzecz i masz to, tak? Więc dlaczego tego nie odnieść też do twoich celów? Czyli jeżeli masz jakiś cel, to właśnie tak długo wizualizuj to, że ty go masz, że ty go osiągasz, że rzeczywiście zrobisz wszystko, żeby tak się stało. W tym jest też siła wizualizacji i tego, co nasz umysł potrafi jakby uzewnętrznić, odzwierciedlić. Bo jeżeli będziesz myślał na temat drogi do realizacji swojego celu, tego, że ty go osiągasz, to zwiększasz swoje szanse na to. Tak samo jak myśląc o jakimś produkcie, który gdzieś zobaczyłeś, myślisz, to zaczynasz w pewien sposób dążyć do tego, żeby to osiągnąć, żeby go mieć. Więc zacznij to samo stosować w odniesieniu do Twoich celów. Wizualizuj. Wizualizuj, że Ty to masz, że Ty to osiągasz. I myślę, że to bardzo dużo Ci pomoże. Będzie takim dla Ciebie wsparciem, motywacją do tego, żeby to mieć. No bo już tyle razy będzie tak, że widziałeś w głowie siebie osiągającego dany cel, tą drogę do realizacji celu, że w pewien sposób zacznie to być spójne z Tobą i wręcz dla Ciebie niewyobrażalne, że może być inaczej. Więc zachęcam Cię do tego, do wizualizowania, do wyobrażania sobie tej swojej drogi, tego swojego celu, tak jakby to był jakiś produkt, który Ty chcesz osiągnąć, który chcesz mieć. Powodzenia. Cześć.